Witajcie w kolejnym odcinku podcastu W historii. Dzień dobry, to jest podcast Dawid Siuta w historii. Przed nami kolejny odcinek serii Galicja na froncie. Tym razem, tak jak obiecałem, skupię się na przebiegu pierwszych miesięcy wojny w tak bliskim mi Beskidzie Niskim. Dziś opowiem o walkach w całym regionie, a w kolejnym odcinku skoncentruję się na samych Gorlicach, mieście, które jest sercem tego regionu, a o którym jeszcze nieraz usłyszymy w tym podcaście. Zatem zaczynajmy. Przy mikrofonie Dawid Siuta, a to jest mój autorski podcast Dawid Siuta w historii. Przypomnijmy o tym, o czym już powiedzieliśmy. Ofensywa wyprzedzająca, czyli pierwsza operacja austro-węgierska w tej wojnie, toczyła się co prawda z dala od Beskidu Niskiego, ale opór i napór Rosjan spowodował, iż już we wrześniu 1914 roku CK Armia musiała się cofnąć. Najpierw na linię Sanu, a po kilku dniach wykonała kolejny etap wielkiego odskoku, tym razem nad brzegi rzek Dunajec, Biała i Ropa. Najbardziej interesujące z punktu widzenia naszych dzisiejszych rozważań są jednak manewry drugiej, trzeciej i czwartej armii austro-węgierskiej, które zajęły bardzo ciekawe pozycje. Mapy w dłoń, prześledźmy te pozycje. Czwarta armia austro-węgierska stanęła na linii Tarnów-Gorlice. Trzecia armia zajęła stoki Beskidu Niskiego od Gorlic przez Magurę Małastowską aż po wieś Konieczna na obecnej granicy polsko-słowackiej. Natomiast druga cesarsko-królewska armia stanęła od Koniecznej wzdłuż stoków Karpat na wschód aż po Bieszczady. Tam ogół sił cesarsko-królewskich miał się przegrupować, uzupełnić straty i z tych linii w październiku wyszła kolejna ofensywa. Walki co prawda nie toczyły się bezpośrednio w Beskidzie Niskim, ale tereny te, jako bezpośrednie zaplecze frontu, z pewnością dźwignęły część, przynajmniej część ciężaru walk.
Jednak po kilkunastu dniach żołnierze trzech armii austro-węgierskich musieli tu wrócić na swe wcześniejsze pozycje, ponieważ rosyjski walec parowy, jak nazywamy kolejną rosyjską kontrofensywę, dopiero się rozpędzał. Kiedy zatem wojna tak naprawdę zagościła w te tereny? Jak już wspominaliśmy, ciężar walk ludność Beskidów, w tym Beskidu Niskiego, odczuła już od pierwszych dni konfliktu. O tym sobie jeszcze powiemy. Jednak wiemy na pewno, że dopiero na początku listopada na terenie Beskidu Niskiego zagrzmiały działa. Dokładnie 4 listopada za sprawą sił 8. Armii Rosyjskiej generała Brusiłowa, o którym też usłyszymy jeszcze w tym podcaście. Siły te od północnego wschodu uderzyły na przełęcze karpackie, które co prawda były obsadzone przez wojska austro-węgierskie, ale tych żołnierzy mówiących po niemiecku było tam stosunkowo mało. Musieli zatem pod przewagą wroga po prostu się wycofać. W drugiej połowie listopada jednostki 12 Korpusu Rosyjskiego ze wspomnianej już 8. Armii rozpoczęły atak z pozycji ulokowanych nieopodal wsi Banica, Krzywa, Świątkowa i Krępna w kierunku Koniecznej i leżącej tuż obok przełęczy prowadzącej na Górne Węgry, czyli terytoria dzisiejszej Słowacji. I tym atakiem udało się Rosjanom wedrzeć na kilkadziesiąt kilometrów w głąb dzisiejszej Słowacji, zdobywając m.in. Bardejów i Świdnik. Jednocześnie siły carskie rozlały się po Beskidzie Niskim, zajmując kilka wsi i miasteczek na zachód od głównego kierunku uderzenia. Manewr ten miał zabezpieczyć tyły wojsk nacierających. Teraz może się Wam przydać jakakolwiek mapa powiatu gorlickiego i okolic. Możecie zapauzować, znaleźć ją w internecie, bo przed nami jeszcze wiele nazw geograficznych. Dla mieszkańców tych okolic będą to co prawda nazwy znajome i dla Was pewnie mapy będą zbędne, ale innym mogą się przydać. Ruszajmy więc z tematem. Podczas gdy część 12 Korpusu wdzierała się po trupie Austriaków, Węgrów i Polaków na teren Słowacji, inna część tych sił zajęła miasteczko Uście Ruskie, które dziś nosi nazwę Uście Gorlickie. Kozacy służący w siłach rosyjskich założyli w tamtejszej karczmie lazaret i kwatery oficerskie, a także skonfiskowali miejscowe zapasy żywności na potrzeby wojsk.
Czy dali się miejscowym we znaki bardziej? Tego nie wiemy. Po prostu nie mamy źródeł, które mówiłyby o tym wprost. Kolejne natarcie rosyjskie w tym regionie nastąpiło 28 listopada. Znowu w okolicach Koniecznej oraz na Przełęcz Dukielską. No, całkiem spory kawałek terenu, który pokonać musiały wojska rosyjskie. W tych dniach padły też austro-węgierskie posterunki, takie ośrodki regionalne oporu na wzgórzu Rotunda i na przełęczy Beskidek. To wszystko można znaleźć na mapie geograficznej Beskidu Niskiego. Rosjanie tyły mieli zabezpieczone i droga na Nizinę Węgierską i w kierunku Budapesztu wydawała się stać przed nimi otworem. Ba, siły carskie już nawet przechodziły Karpaty. I wtedy z naczelnego dowództwa przyszedł rozkaz, którego się nikt nie spodziewał. Rozkaz odwrotu. Co takiego mogło stać się na przełomie listopada i grudnia, że generałowie carscy zmuszeni byli zrezygnować z tak wielkiej szansy zadania Austro-Węgrom śmiertelnego ciosu? O tym dowiemy się w kolejnych odcinkach. Ale nim opowiemy sobie o działaniach wojennych, zajmijmy się losami ludności tych terenów. A tutaj źródeł już mamy całkiem sporo. Dlatego moją własną opowieść będę przeplatał cytatami z tamtych czasów. Obecność wojsk rosyjskich w Beskidzie Niskim w ogóle rozpoczęła się 14 listopada 1914 roku, kiedy to kawaleria kozacka bez walki weszła do Biecza. Zabezpieczyła przejścia przez to miasto dla innych oddziałów carskich, które pomaszerowały dzień później w kierunku Gorlic i dalej na zachód. W pamięci mieszczan bieckich zapisali się najczarniejszymi głoskami. Cytując wspomnienia jednej z nich, Marii Kromkajowej, z chwilą ich przybycia zaczynała się orgia niszczenia domów, sklepów i zabierania rzeczy. Płacz ludzi idzie w ich ślady. Twarze dzikie, grabieżą i trunkami podniesione. Hałas, wrzask, rozbijanie kłódek. Moskale zgodnie z kozakami chodzą od domu do domu. Wywlekają bydło, prosięta. Między sobą rozbijają się przy dzieleniu łupów. Ludzie nie śpią, zmęczeni, życia niepewni. Dzień później kozacy i kawaleria rosyjska zajęli Gorlice. Stamtąd mamy bardzo podobną relację, mówiącą, iż żołnierze w całym mieście rekwirowali alkohol i jedzenie, które niemal natychmiast pochłaniali w ilościach hurtowych.
Spowodowało to, szczególnie w wypadku alkoholu, całkowity upadek dyscypliny wśród żołnierzy carskich, co objawiło się gwałtami i przestępstwami na ludności cywilnej. Tamu temu położyli dopiero oficerowie rosyjscy, którzy kazali wylać cały miejski zapas alkoholu do rynsztoka i do rzeki Ropy. Szerzej o sytuacji w Gorlicach opowiem wam jeszcze za tydzień. Dziś przytaczam tę wzmiankę dla jednego ważnego powodu. Skoro kozacy tak śmiało poczynali sobie w Bieczu i w Gorlicach, wielce prawdopodobne jest też, że podobnie było we wspomnianych wcześniej Uściu Ruskim, Gładyszowie czy Koniecznej. I jeszcze jedna ciekawostka, którą da się znaleźć we wspomnieniach z Gorlic. W dzienniku Władysława Kijowskiego czytamy: Patrol kozacki, ten, który przybył do miasta jako pierwszy, wdał się z ludnością cywilną w rozmowę, z której dowiedziano się, że są oni narodowości polskiej. Opowiadali oni, iż Polaków wszędzie wysyłają naprzód. Koniec cytatu. Dwa krótkie zdania, a niosą nam dwie ważne informacje. Chyba nawet kluczowe. Kozacy, którzy szli w przedniej straży wojsk carskich, czuli się Polakami. Być może pochodzącymi z terenów dzisiejszej Ukrainy, które jeszcze nieco ponad 100 lat przed I wojną światową były częścią Rzeczpospolitej Obojga Narodów. To nic dziwnego, ponieważ od zawsze wiemy, że w szeregach wojsk rosyjskich także służyli Polacy. Jednak w świetle przedstawionych wcześniej relacji o pijaństwie i rozbojach tych oddziałów ciężko pozytywnie patrzeć na etnicznie polskie oddziały carskie. I druga, bardzo ważna informacja, którą wyczytujemy z tych wspomnień. Carscy oficerowie traktowali polskich żołnierzy po prostu jak mięso armatnie, zawsze wysyłając ich naprzód. Nic nowego, prawda? A jednak bardzo dużo mówi nam to o sytuacji Polaków w armii rosyjskiej. Ale wracając do sytuacji mieszkańców Beskidu Niskiego późną jesienią 1914 roku. Ponieważ traktowali oni wojska austriackie jako swoje wojska, powszechny był więc strach przed Rosjanami. Wszędzie tam, gdzie się pojawiali, pokazywali, że opinie te są w pełni uzasadnione. W kilka dni, stacjonując w regionie, zamienili życie tamtejszego chłopstwa i mieszczaństwa w koszmar. Rekwizycje, rabunki, rozboje, przeszukania i pospolite kradzieże naznaczyły rosyjską okupację Beskidu Niskiego na tyle, że Rosjan demonizowano potem każdego dnia. Na wsiach było co prawda nieco lepiej, ale raczej też tragicznie.
Przez wsie wojska carskie przechodziły, ewentualnie pobierały kontyngenty i tyle. Nie rozsiadały się tam najdłużej. Więc może było ciężko, ale w miastach było na pewno jeszcze gorzej. A już na pewno w Gorlicach. I o tym zamierzam wam opowiedzieć za tydzień. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tak ważnego dla mnie odcinka. Zapraszam na kolejny. A to był podcast Dawid Siuta w historii. Do usłyszenia w kolejnej odsłonie serii Galicja na froncie. I na tym koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Dlatego daj mi znać, co o nim myślisz. Napisz też, jeśli nie zgadzasz się z którąś z moich tez i chcesz o niej podyskutować. A może masz ochotę zaproponować mi temat do omówienia w przyszłości? Też możesz mi o tym napisać. Zachęcam Cię też do subskrypcji kanału, wtedy nic się nie ominie, a mi dasz motywację, żeby starać się jeszcze bardziej. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.